No. Jak już tu jestem i tak ładna pogoda, to nie mogę tego darować. No tylko trochę.
Dobrze. Na pole wjedziesz komuś?
To jest moje pole.
Aha.
To jest zjazd.
Zobacz, jaki rów to to.
No to jest zjazd akurat. A może nie.
W prawo koło.
Nie, właśnie tutaj prosto akurat. Ha, ha, ha.
Oj. Stoimy.
Pomocy, chłopaki.
Nie, to chyba wiesz co zawisłeś.
Nie, chyba nie. Słucham? Co?
Nie kop do tyłu, prosto koła wyprostuj.
No.
A najlepiej w lewo, stój, stój Piotrek.
Tak, dobra.
W lewo koła i do tyłu, tylko delikatnie, o właśnie.
No. Dobra.
Delikatnie, bujaj nim, bujaj nim. Bujaj nim.
Super.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie, bo kurwa kopiesz sobie dołem.
Dobra, teraz tak.
Nie, do tyłu cały czas, tak jak było. Tak jak było cały czas.
Dobra, dobra.
Delikatnie kop. Tata, weź go przyciśnij z tamtej strony. Chodź.
No.
Nie, dobrze. Nie pojedzie.
Teraz w prawo, tak mówisz? No.
Nie pojedzie. I co? I co? Nie pojedzie do przodu, tata, on nasz to koło. Dawaj, gazu! Do tyłu dawaj. Teraz Piotrze do tyłu i wjazdem wyjedź.
Dobra, ale super zabawa.
Chodź. Do tyłu daj.
Bo chciałem tędy wyjechać.
Nie, nie, tam masz podjazd.
Dobra, dobra, wiem, że mam podjazd. Już?
Ale jak chcesz.
Już to wsiadł?
Chodź, Jarek!
To koło miałeś górę, lewe tylnie.
Aha, i dlatego.
Prawe tylnie. Uważaj.
Wiem, tu jest zjazd.
Tak?
Jest wyjazd, siadaj.
Wsiadaj.
Tylko że na prosto, żeby... Nie wiem, czy pójdzie tak.
Siadaj zjazdem.
Pójdzie.
Pójdzie, pójdzie. A tędy już mogę.
Jakbyś, wiesz co, powiem ci, jakbyś trochę większy kąt złapał, jak jechałeś, to byś normalnie zjechał.
No. Tak.
Za duży kąt miałeś. Kąt zjazdu, rozumiesz?
No. Już?
Tak.
Tam jest wjazd, tu jest na tyle płasko, że można wyjechać.
No, to spokojnie, no.
No bo jak nie ma śniegu, nie ma tego. Nie jest ślisko.
W lewo.
Można i tędy.
A to jedziemy tam, nie?
No. Sorry, że mordowałem, ale przynajmniej fajnie było.
<laughs> No nic się nie stało.
Pasa masz nie zapięty.
No już.